Cześć wszystkim! Zauważyłem, że 85,4% osób oglądających filmy nie subskrybuje kanału, a tylko 14,7% jest już częścią naszej społeczności. Jeśli podoba Ci się ten content i chcesz wesprzeć kanał, jedno kliknięcie w przycisk subskrybuj robi ogromną różnicę. Chodźmy razem rozwijać tę społeczność.
Sala obrad Galaktycznej Rady lśniła w chłodnym blasku kryształowych kolumn. Ich powierzchnie odbijały światło w setki odcieni błękitu i srebra, jakby sama architektura miała podkreślać majestat i potęgę zgromadzonych cywilizacji. Wysoko pod sufitem unosiły się holograficzne symbole ras, które przez tysiąclecia tworzyły tę wspólnotę. Miejsce ludzi, umieszczone między znakami Radali i Woraków, świeciło pustką. Flaga Ziemi została zdjęta bez słowa, a krzesła, w których niegdyś zasiadali ziemscy delegaci, pozostawały nietknięte. W całej sali panowała cisza, jakiej nikt się nie spodziewał. Nawet głosy zwykle kłótliwych delegatów Skaritów czy głośne pomruki Woraków nie przerywały tej chwili. Delegaci czuli, że brak ludzi nie jest zwyczajnym aktem dyplomatycznym. Było w tym coś głębszego, cięższego, co zawisło nad całym zgromadzeniem. Przewodniczący Rady, wysoki przedstawiciel ze świata Taler, spróbował podnieść głos. Słowa, które zwykle miały moc przywracania porządku, tym razem brzmiały pusto. Mówił o jedności, o konieczności trwania w stabilności, o wspólnym celu cywilizacji, lecz każdy wiedział, że te frazy są tylko cieniem wobec tego, co się wydarzyło. Ludzie odeszli bez groźby, bez ultimatum, bez głośnych oskarżeń. A jednak właśnie to milczenie miało większą wagę niż 1000 wypowiedzianych słów. Na balkonach dla obserwatorów wrzało. Młodsze rasy, które dopiero niedawno otrzymały możliwość wysyłania obserwatorów do Rady, patrzyły na puste miejsce z czymś pomiędzy lękiem a fascynacją. Zastanawiali się, jak to możliwe, że rasa, którą jeszcze niedawno oskarżano o bycie zbyt brutalną i nieprzewidywalną, potrafiła odejść tak spokojnie. Niektórzy szeptali, że to dopiero początek czegoś znacznie większego. Delegat Radali, o ciemnych oczach i ostrych rysach, przełamał ciszę. Wstał, spoglądając na puste miejsce, i powiedział tylko jedno zdanie: ich nieobecność będzie głośniejsza od ich obecności. To zdanie przeszło przez salę jak dreszcz. Nikt nie zaprzeczył. Nikt się nie roześmiał. Każdy wiedział, że miał rację. Po oficjalnym zakończeniu sesji korytarze Rady wypełniły się napiętymi rozmowami. Przedstawiciele różnych ras zbierali się w grupy, analizując, co dalej. Brak ludzi oznaczał więcej niż polityczną stratę. To oznaczało brak ich technologii, brak ich wsparcia militarnego, brak równowagi, którą wprowadzali w system zdominowany przez większe i starsze imperia. Dla jednych była to ulga. Dla innych zwiastun nadchodzącej burzy.
W najdalszym zakątku sali, gdzie znajdował się archiwum holograficzne, starszy przedstawiciel Woraków przyglądał się zapisom ostatnich sesji. Patrzył na twarze ludzi, którzy milczeli, gdy oskarżano ich o arogancję i nielojalność. Patrzył, jak wstają i wychodzą, nie pozostawiając ani jednego słowa w obronie. Było w tym coś, co sprawiało, że nawet on, wojownik z rasy drapieżników, czuł dreszcz niepokoju. I właśnie wtedy po raz pierwszy uświadomiono sobie, że Ziemianie nigdy nie potrzebowali krzyku, by zostać usłyszanymi. Ich cisza stała się ostrzeżeniem. Ich puste miejsce w Radzie było niczym cień, który kładł się na całą galaktykę. Na pokładzie okrętu transportowego panowała cisza innego rodzaju niż ta w sali Rady. Była cięższa, wypełniona emocjami, których nie dało się ukryć za maską dyplomacji. Statek odrywał się powoli od doków stacji orbitalnej, a każdy metr oddalania się od niej zdawał się pogłębiać uczucie ulgi, ale i niepewności. Lena stała przy panoramicznym oknie, z którego rozciągał się widok na ziemię. Błękitno-zielona kula obracała się majestatycznie w pustce, pełna życia, które tak wielu chciało kontrolować, a którego nikt nigdy nie zdołał ujarzmić. Dłonie dziewczyny lekko drżały, choć starała się to ukryć. Odejście nie było tylko decyzją polityczną. Było odcięciem więzów, które przez pokolenia, mimo napięć, łączyły ludzi z resztą galaktyki. Obok niej stał Piotr, wysoki, o mocnym spojrzeniu, które nie traciło pewności nawet teraz, gdy wszystko, co znali, zostało zakwestionowane. Ujął dłoń Leni, a ona poczuła, jak drżenie znika. Między nimi zapanowała cisza, lecz nie była to pustka, była to wymiana siły, wsparcia, obietnicy, że niezależnie od tego, co nadejdzie, będą razem. Na pokładzie inni pasażerowie, uczeni, wojskowi, dyplomaci rozmawiali szeptem. Słychać było urwane zdania, które mówiły o strachu przed tym, co czeka ludzi poza strukturami Rady. Nikt jednak nie kwestionował samej decyzji. Wszyscy wiedzieli, że pozostanie byłoby upokorzeniem, a odejście było jedyną drogą, która pozwalała zachować godność. Lena spoglądała na twarze współtowarzyszy podróży. Były tam zmarszczone brwi, spojrzenia pełne determinacji, ale też oczy, w których krył się lęk. Zdała sobie sprawę, że każdy z nich niesie ciężar odpowiedzialności za przyszłość. To nie była zwykła podróż do nowej kolonii. To było narodziny czegoś nowego, czego jeszcze nikt nie potrafił nazwać. Piotr nie spuszczał wzroku z ziemi, która stawała się coraz mniejsza. W jego myślach przewijały się obrazy dawnych bitew, w których ludzie musieli udowadniać, że zasługują na swoje miejsce wśród gwiazd. Teraz jednak nie musieli niczego udowadniać. Odeszli sami, zostawiając za sobą galaktyczne mocarstwa z pytaniem, które brzmiało głośniej od strzałów: co dalej zrobią ludzie?
Gdy statek wszedł w nadprzestrzeń, Lena odwróciła się od okna. Światła gwiazd rozciągnęły się w srebrzyste linie, a załoga zajęła swoje miejsca. Kobieta położyła głowę na ramieniu Piotra, pozwalając sobie na chwilę spokoju. Wiedziała, że ta cisza nie potrwa długo. W głębi serca czuła, że Rada nie pozostawi ich odejścia bez reakcji. W tej chwili jednak, w ciasnym kokonie ludzkiego okrętu dryfującego w nieskończonym kosmosie, panowała tylko jedna prawda: Ziemianie nie byli już częścią cudzej struktury. Byli sami. A samotność, choć przerażająca, dawała im wolność, która miała ich poprowadzić ku przyszłości, o jakiej nikt jeszcze nie śmiał marzyć. Plotki w galaktyce rozchodziły się szybciej niż światło. Kiedy ludzie zniknęli ze stolicy Rady, ich odejście nie pozostało niezauważone. Na stacjach handlowych, w dokach kosmicznych i wśród konwojów transportowych zaczęto szeptać o pustce, która nagle powstała. Tam, gdzie dawniej ziemskie firmy dostarczały niezawodne maszyny, systemy obronne i technologie, nagle pojawiły się braki. Statki przewoźników z odległych kolonii wracały bez części zamiennych, a na wielu planetach zaczęto pytać, dlaczego ludzie tak nagle wycofali się z handlu. Wśród Radali, rasy, która od wieków utrzymywała bliskie więzi z ludźmi, panowało napięcie. Ich przywódcy rozumieli, że odejście ludzi nie było zwykłym gestem politycznym. Każde ich działanie kryło w sobie plan, a cisza, w jaką owinięci byli teraz Ziemianie, mogła oznaczać cokolwiek. Starsi radaliańscy mędrcy ostrzegali, że jeśli ludzie wycofują się w ciszy, to znaczy, że przygotowują się do czegoś, co wstrząśnie fundamentami znanego porządku. W tawernach na stacjach górniczych pojawiły się pierwsze teorie. Jedni mówili, że ludzie uciekają, bo boją się potęgi Rady. Inni byli przekonani, że to tylko zasłona dymna, że gdzieś w ukryciu powstają floty większe niż kiedykolwiek wcześniej. Nikt jednak nie miał dowodów. I to właśnie brak dowodów, brak jakiegokolwiek śladu po ziemianach, rodził najwięcej lęku. W sektorach bliższych granicy zaczęto obserwować coś jeszcze bardziej niepokojącego. Planety, które opierały swoją obronę na ludzkiej technologii, zaczynały słabnąć. Ich systemy, niekonserwowane przez ziemskich specjalistów, traciły sprawność. Handel zwalniał, a szlaki zaczęły być atakowane przez piratów. W wielu miejscach padło pytanie, które powtarzało się coraz częściej: kto teraz wypełni pustkę, którą zostawili ludzie? W korytarzach stolicy Radali pojawił się pewien dokument, rozpowszechniany wśród oficerów i naukowców. Był to raport, którego autor pozostawał nieznany. Stwierdzał jedno: cisza ludzi to nie jest znak słabości. To jest preludium. Preludium do odgłosu armat, które powrócą, gdy nikt nie będzie się tego spodziewał. Dokument krążył potajemnie, ale jego treść sprawiła, że wielu zaczęło spoglądać w stronę pustych przestrzeni kosmosu z nowym rodzajem niepokoju. Na głównych rynkach wymiany handlowej nagle zabrakło ziemskich leków. Kolonie, które korzystały z ziemskich alg do produkcji pożywienia, zaczynały odczuwać głód.
Na froncie, gdzie floty Rady patrolowały granice galaktyki, brakowało ziemskich doradców, którzy zawsze potrafili wskazać najlepszą strategię. I wtedy zaczęto rozumieć, że Ziemianie zabrali ze sobą nie tylko ludzi i statki, ale również wiedzę, bez której galaktyka nagle stała się krucha. Radali, którzy niegdyś znali ludzi najlepiej, szeptali między sobą coraz częściej, że odejście nie było kapitulacją. Nie była to też ucieczka. To był ruch tak precyzyjny i chłodny, że dopiero teraz zaczęto dostrzegać jego konsekwencje. A konsekwencje rosły z dnia na dzień, jak echo, które wraca coraz głośniejsze z każdą chwilą ciszy. Na dalekiej kolonii, położonej w sercu niezamieszkanej dotąd mgławicy, życie toczyło się wolniej, lecz miało w sobie coś pierwotnie spokojnego. Planeta, którą ludzie nazwali Nową Harmonią, otoczona była niebieskimi oceanami i górzystymi kontynentami porośniętymi bujną roślinnością. Nie było tam monumentalnych wieżowców znanych ze stolic cywilizacji galaktycznych, nie było też skomplikowanej biurokracji ani korytarzy pełnych obcych spojrzeń. Było za to świeże powietrze, ziemia pod stopami i niebo, którego gwiazdy nie były przysłonięte światłami wielkich miast. Lena stała na wzgórzu i wdychała powiew wiatru, który niósł zapach lasów i wilgoci. Patrzyła, jak koloniści budują nowe domy z materiałów przywiezionych z ziemi, a dzieci biegały po zielonych łąkach, jakby wojny i polityczne intrygi nie istniały. To tutaj, w odległości od Rady i jej zimnych sal, można było poczuć, czym naprawdę była wolność. Piotr pojawił się obok niej, niosąc w dłoniach dwa kubki parującego napoju sporządzonego z lokalnych ziół. Uśmiechnął się lekko i podał jej jeden. Jej spojrzenie spotkało się z jego, a w oczach obojga pojawiła się ta sama myśl, wreszcie mogli być sobą, bez masek i politycznych ról. Pomiędzy nimi narastało uczucie, które przez lata tłumione było obowiązkami i obawą przed tym, co pomyślą inni. Teraz, kiedy byli daleko od obcych ich osądów, ich miłość mogła rozkwitać w pełni. Wieczorem, gdy słońca nowej harmonii zachodziły, barwiąc niebo odcieniami purpury i złota, Lena i Piotr spacerowali wzdłuż brzegu jeziora. Woda odbijała światło jak tafla kryształu, a cisza była przerywana jedynie śpiewem nieznanych ptaków. Lena zatrzymała się i położyła głowę na ramieniu Piotra. On objął ją mocniej, czując, że nie potrzebuje żadnych słów. Byli tu razem i to wystarczało. Jednak nawet tutaj docierały wieści z galaktyki. Przybywały w postaci zaszyfrowanych wiadomości od kupców, którzy potajemnie odwiedzali planetę, oraz w raportach zwiadowców wracających z granic. Rada zaczynała gromadzić floty. Oficjalnie były to ćwiczenia wojskowe, ale każdy, kto znał historię, wiedział, że takie ćwiczenia zwykle kończyły się przygotowaniami do wojny. W jednej z wieczornych narad kolonistów w sali zbudowanej z drewna i szkła Piotr wstał i przemówił.
Jego głos był spokojny, lecz stanowczy. Powiedział, że nie można budować przyszłości w oparciu o strach, że nie można pozwolić, by Rada odebrała im to, co właśnie zdobyli. Muszą żyć, kochać, budować i jednocześnie być gotowi na to, że cisza, którą teraz cieszą się na tej planecie, może zostać wkrótce przerwana ogniem dział i odgłosem wystrzałów. Lena patrzyła na niego z dumą. Wiedziała, że Piotr mówił nie tylko jako lider, lecz także jako człowiek, który miał odwagę kochać mimo chaosu, który ich otaczał. W jego oczach widziała przyszłość, która nie była już związana z Radą ani z tym, co stracili. To była przyszłość, którą sami mieli stworzyć, zbudowaną na miłości, odwadze i wierze, że ludzie mogą przetrwać wszystko. Tamtego wieczoru, gdy gwiazdy pojawiały się na niebie, Lena szeptała w jego ramionach, że cokolwiek nadejdzie, będą stawić temu czoła razem. I choć gdzieś daleko floty Rady szykowały się do marszu, oni wiedzieli jedno: Nowa Harmonia była nie tylko kolonią. Była początkiem. W korytarzach stolicy Radali atmosfera była coraz cięższa. Choć oficjalnie deklarowano neutralność i chęć zachowania pokoju, w rzeczywistości nikt nie potrafił zignorować faktu, że odejście ludzi zostawiło po sobie pustkę, której nikt nie umiał wypełnić. Delegaci różnych ras coraz częściej zbierali się na potajemnych spotkaniach, próbując ustalić, jak interpretować ciszę Ziemian. Piotr, podczas jednego z przesłuchań dyplomatycznych, w ogóle się nie odezwał. Przy stole siedzieli przedstawiciele Radali i młodszych ras, a w powietrzu wisiało napięcie. Wszyscy oczekiwali wyjaśnień, tłumaczeń, może nawet przeprosin. On jednak milczał. Spoglądał w oczy rozmówcom z kamiennym spokojem, jakby jego cisza była odpowiedzią na wszystkie pytania. To milczenie działało jak trucizna. Delegaci zaczynali szeptać między sobą, obawiając się, że brak reakcji oznacza przygotowania do czegoś, czego nie potrafią przewidzieć. Im mniej mówili ludzie, tym więcej spekulacji powstawało. Mówiono, że Ziemianie odkryli nową broń. Że znaleźli planetę tak bogatą w zasoby, iż mogliby zbudować flotę większą niż cała Rada. Inni twierdzili, że cisza to tylko taktyka, by wymusić ustępstwa i zasiać niepokój. Tymczasem Lena obserwowała, jak jej naród staje się tematem strachu i fascynacji jednocześnie. Podczas jednej z rozmów z przyjaciółką z Radali usłyszała, że wśród młodych uczonych rośnie przekonanie, iż ludzka cisza to nie przypadek, lecz najczystsza forma siły. Kto milczy, ten wie więcej niż mówi, tak brzmiało nowe przysłowie, które zaczęło krążyć w akademiach i wojskowych akademiach Radali. Wielu przedstawicieli innych ras przypominało sobie chwile, w których ludzie w przeszłości podejmowali decyzje wbrew logice. W czasie bitew na obrzeżach galaktyki Ziemianie często milczeli, zanim uderzyli z całą mocą. Ich strategie były pełne niespodzianek, a przeciwnicy ginęli, zanim zdążyli zrozumieć, co się wydarzyło. Teraz, gdy cisza obejmowała całą cywilizację, każdy bał się, że następny ruch będzie tak nagły i tak niszczący, że nie będzie już odwrotu. Na planecie Nowa Harmonia Piotr przekazywał te wieści kolonistom.
Wiedzieli, że ich brak słów staje się głośniejszy niż wszystkie przemowy Rady razem wzięte. Lena czuła dumę, ale i ciężar, cisza stawała się bronią, a każda broń niesie konsekwencje. Wieczorami, gdy spoglądała w oczy Piotra, zastanawiała się, jak długo będą mogli trwać w tej równowadze pomiędzy spokojem a nieuniknioną burzą. W stolicy Rady odbyła się kolejna sesja. Tym razem padły jawne oskarżenia wobec ludzi. Przedstawiciele kilku imperiów nazwali ich zdrajcami, tchórzami i zagrożeniem. W odpowiedzi nie pojawiło się żadne wystąpienie, żaden list, żaden komunikat z nowej harmonii. Ziemianie pozostali w ciszy, jakby cała galaktyka nie istniała. I właśnie ta obojętność budziła najwięcej lęku. Delegaci wracali do swoich planet z poczuciem, że coś nieuchronnie się zbliża. Wiedzieli, że jeśli cisza kiedykolwiek pęknie, to jej echo będzie miało postać ognia i stali. Głęboko w sercu mgławicy, gdzie gęste pasma pyłu kosmicznego odcinały wszelki dostęp do światła, kryły się doki, o których nikt w Radzie nie miał pojęcia. Były to konstrukcje tak stare, że ich fundamenty pamiętały pierwsze ludzkie wyprawy poza Układ Słoneczny. Ukryte w ciszy, zamaskowane przed sensorami galaktycznych flat, przetrwały dekady w uśpieniu. Teraz jednak zaczynały ożywać. Pierwsze rdzenie energetyczne rozświetlały się bladym światłem, a ich puls zdawał się przypominać bicie serca. Ogromne kadłuby, pokryte warstwami ochronnych powłok, powoli unosiły się nad platformami doków. Okręty, które od dawna uważano za dawno zezłomowane albo utracone w bitwach, teraz wracały do życia. Ich systemy bojowe, przebudzone po latach hibernacji, rozpoznawały właścicieli, a w komputerach pokładowych zapalały się pierwsze sekwencje gotowości bojowej. Piotr i Lena przyglądali się temu widowisku z mostka jednego z aktywowanych pancerników. Statek nosił imię Orzeł i należał do najstarszej klasy ludzkich okrętów liniowych. Jego poszycie nosiło ślady dawnych bitew, ale każdy z tych śladów był naprawiony z pieczołowitością, jakby sam statek miał swoją dumę i pamięć. Lena przesunęła dłonią po chłodnym panelu, czując, jak metal drży pod wpływem uruchamianych rdzeni. To nie jest przygotowanie do wojny, powiedział Piotr spokojnie. To przypomnienie. Jego słowa rozbrzmiały wśród oficerów, którzy stali w milczeniu na mostku. Każdy wiedział, że przebudzenie tych okrętów miało znaczenie symboliczne. Nie chodziło o atak. Chodziło o pokazanie, że ludzie nie zniknęli, że ich cisza jest wyborem, a nie konsekwencją słabości. W kolejnych dniach do życia powróciły krążowniki, fregaty i transportowce. Setki maszyn, uśpionych przez dziesięciolecia, zaczynały tworzyć flotę, która wyglądała jak zjawisko ze snu. Każdy okręt miał własną historię, własne imię i własnych ludzi, którzy teraz wracali, by nadać im nową przyszłość. Na nowej harmonii cisza została przerwana rytmem pracy. Kuźnie rozbrzmiewały dźwiękiem młotów, laboratoria niosły echo badań i eksperymentów, a porty planetarne były pełne ludzi szykujących się do podróży. Zwykli koloniści, którzy jeszcze niedawno budowali domy, uprawiali ziemię, teraz wchodzili na pokłady dawnych statków, gotowi służyć jako mechanicy, operatorzy czy zwiadowcy.
Lena spoglądała wieczorami na horyzont, gdzie widać było sylwetki startujących jednostek. Czuła dumę, ale także ciężar, którego nie mogła zrzucić z ramion. Wiedziała, że im więcej statków wzbija się w przestrzeń, tym bliżej jest moment, w którym cisza zostanie przerwana. Tymczasem w odległych systemach pojawiały się pierwsze pogłoski. Zwiadowcy innych ras donosili, że w mgławicy wykryto ruchy, które wyglądały jak przebudzenie floty. Raporty docierały do Rady, gdzie z początku je bagatelizowano, uznając za panikę lub fałszywe informacje. Ale gdy zaczęły się powtarzać, strach przerodził się w niepokój. W tajnym kręgu dowódców Rady padło pytanie, którego nikt nie odważył się zadać głośno wcześniej. Jeśli ludzie naprawdę się zbroją, to przeciw komu? Lena i Piotr znali odpowiedź. Nie chodziło o zemstę, nie o zdobywanie nowych światów. Chodziło o przetrwanie i o przypomnienie wszystkim, że cisza ludzkości nie jest słabością, lecz potęgą, której nie wolno lekceważyć. W sali obrad Galaktycznej Rady panował niecodzienny chaos. Zwykle chłodne i uporządkowane dyskusje zamieniły się w lawinę oskarżeń, gniewnych wystąpień i wzajemnych podejrzeń. Wielki hol, otoczony kolumnami z kryształu, rozbrzmiewał dziesiątkami głosów, które ścierały się w jednym miejscu. Delegaci, którzy przez całe dekady potrafili zachować pozory dyplomacji, teraz mówili bez oporów, a każde ich słowo było jak ostrze. Ziemianie zdradzili. Ryknął przedstawiciel Imperium Ksilian, jego głos odbijał się echem od ścian. Ich cisza jest tylko maską. W głębi kosmosu budują flotę, której użyją przeciw nam. Kilku innych natychmiast poparło te oskarżenia. Wznoszono hologramy raportów zwiadowczych, które wskazywały dziwne sygnały w mgławicach, zwiększoną aktywność w odległych sektorach i znikanie statków handlowych, które nie wracały z tras wiodących w stronę przestrzeni ludzkiej. Przewodniczący Rady próbował uciszyć zebranych, ale nawet jego autorytet nie wystarczył. Delegaci z młodszych ras, ci, którzy dawniej byli bardziej powściągliwi, tym razem również zabrali głos. Oni nie muszą mówić, odezwał się przedstawiciel Radali, a jego ton brzmiał jak ostrzeżenie. Każdy dzień ich milczenia jest cięższy niż nasze wszystkie uchwały razem. Jeśli przygotowują się do wojny, to my pierwsi staniemy się jej ofiarami. Na te słowa sala ucichła. Była to cisza inna niż ta, którą pozostawili po sobie ludzie. Ta cisza niosła w sobie strach. W kolejnych dniach, poza salą obrad, zaczęły się tajne narady. Generałowie i przywódcy wojskowi spotykali się w zamkniętych pomieszczeniach, oglądając materiały wywiadowcze. Każdy z nich wiedział, że jeśli raporty zwiadowców są prawdziwe, ludzie zbudują flotę, której nikt nie będzie w stanie zatrzymać. Największe imperia zaczęły potajemnie wysyłać swoje flotylle w pobliże ludzkiej przestrzeni pod pretekstem ćwiczeń. Lena obserwowała to z dystansu, czytając przechwycone transmisje, które docierały na nową harmonię dzięki sieci szpiegów. Patrzyła na Piotra i widziała w jego oczach znajomą iskrę, spokój przed burzą. Oni sądzą, że nasza cisza to słabość, powiedział Piotr wieczorem, stojąc z nią na tarasie obserwacyjnym.
Nie rozumieją, że to nasza największa broń. A jednak ich strach rośnie, dodała Lena, chwytając go za rękę. Strach, który może pchnąć ich do desperacji. Następnego dnia w Radzie padła decyzja. Wysłano oficjalny komunikat, w którym oskarżono ludzi o zdradę, o złamanie traktatów i o przygotowania do wojny. Słowa były ostre, nie pozostawiały miejsca na interpretację. Żądano, by Ziemianie ujawnili swoje działania, otworzyli swoje kolonie dla inspekcji i przywrócili współpracę z Radą. Odpowiedzi nie było. Delegaci czekali godzinami, potem dniami. Nikt nie otrzymał sygnału, żadnego słowa, żadnego listu dyplomatycznego. Milczenie ludzi trwało, a im dłużej się przeciągało, tym bardziej dławiło tych, którzy je słyszeli. W końcu padła propozycja. W kuluarach najpotężniejszych imperiów zaczęto mówić o konieczności uderzenia wyprzedzającego. Plan zakładał wysłanie flat w stronę Nowej Harmonii, zniszczenie tamtejszych doków i rozproszenie ludzkich kolonii, zanim ich siła stanie się nie do zatrzymania. Było już jednak za późno. Lena i Piotr stali na mostku Orła, kiedy do ich rąk trafiły pierwsze doniesienia o planach Rady. Cisza, którą tak pieczołowicie utrzymywali, właśnie miała ustąpić miejsca odgłosowi stali, ognia i bitwy. Niebo nad Nową Harmonią rozdarło się od nagłych błysków. Floty Galaktycznej Rady pojawiły się w systemie, wciągając ze sobą cały ciężar oskarżeń i strachu. Setki okrętów wchodziły w szyk bojowy, a ich sygnały niosły się przez przestrzeń niczym zimne ostrzeżenie. Przyszli po to, by złamać ludzi i zakończyć ciszę, która ich gnębiła. Na powierzchni planety koloniści patrzyli w górę, widząc smugi światła przecinające niebo. Kobiety i mężczyźni, którzy dopiero co budowali swoje domy, teraz stawali na stanowiskach obronnych, gotowi bronić ziemi, którą dopiero zaczęli nazywać ojczyzną. Nie było w nich paniki, była determinacja. Wiedzieli, że jeśli przegrają, nie będzie już odwrotu. W przestrzeni kosmicznej rozbrzmiewały komendy. Orzeł, dawny pancernik ludzkości, prowadził flotę przebudzonych okrętów. Jego kadłub podbijał światło gwiazd, a w jego wnętrzu Piotr stał na mostku, patrząc na ekran taktyczny. Obok niego Lena, z oczyma pełnymi skupienia, trzymała dłoń na panelu komunikacyjnym, gotowa przekazać każdy rozkaz. Nadchodzą w pełnej sile, odezwał się jeden z oficerów. Szykują się do frontalnego ataku. Piotr uniósł głowę i spokojnym głosem odpowiedział: niech przyjdą. Pokażemy im, że cisza nie była oznaką słabości, tylko wyborem. Pierwsze salwy rozdarły przestrzeń. Statki Rady wystrzeliły całe serie pocisków energetycznych, które rozświetliły mrok kosmosu jak sztorm. Ludzkie pancerniki jednak odpowiadały precyzyjnie. Dawne armaty kinetyczne, zmodernizowane i wzmocnione przez lata ukrytych prac, przebijały tarcze przeciwnika, a każda salwa była wymierzona z chirurgiczną dokładnością. Bitwa trwała godzinami. Galaktyczne floty nacierały falami, ale każda fala rozbijała się o mur, który stanowili ludzie.
Okręty Ziemian poruszały się w idealnej ciszy, ich manewry były niemal piękne w swej prostocie. Nie było krzyku, nie było chaosu, była harmonia, jakby cała flota była jednym organizmem, jednym sercem. Lena śledziła meldunki i widziała, jak morale przeciwnika pęka. Coraz więcej statków Rady traciło szyk, ich dowódcy zaczynali popełniać błędy. Strach, który tak długo narastał, teraz objawiał się w panice i niepewności. W decydującym momencie Piotr wydał rozkaz uderzenia całej linii. Orzeł wysunął się na czoło, a jego działa główne otworzyły ogień. Strzały przebiły flagowy krążownik Rady, a w jednej chwili cisza została zastąpiona przez dźwięk eksplozji, które rozświetliły cały sektor. Reszta ludzkiej floty ruszyła za nim, a przeciwnicy zaczęli się wycofywać, niezdolni stawić czoła tej fali. Na powierzchni planety ludzie patrzyli w niebo, widząc błyski bitwy. Dzieci tuliły się do matek, a starcy trzymali dłonie na sercach. Kiedy jednak na niebie rozbłysła największa eksplozja, wiedzieli, że to ich flota zwyciężyła. Okręty Rady zaczęły uciekać. Cisza ludzi została przerwana tylko na chwilę, by ich głos mógł wybrzmieć w huku zwycięstwa. A kiedy ostatnie statki przeciwnika zniknęły w nadprzestrzeni, nad nową harmonią zapanował spokój. Na mostku Orła Lena spojrzała na Piotra. Jego twarz była zmęczona, ale w oczach tlił się blask zwycięstwa. Ujęła jego dłoń, a on ścisnął ją mocno. Przetrwaliśmy, wyszeptała. I będziemy żyć dalej, odpowiedział. Nie jako część ich rady, lecz jako wolni ludzie. W kolejnych dniach kolonia wróciła do życia. Odbudowywano to, co zostało zniszczone, a nad ziemią znów rozbrzmiewał śmiech dzieci. Ludzie wiedzieli, że ich cisza była najgłośniejszym ostrzeżeniem, jakie mogła usłyszeć galaktyka. Wiedzieli też, że choć wojna mogła jeszcze powrócić, teraz byli zjednoczeni jak nigdy wcześniej. A Lena i Piotr, stojąc na wzgórzu, z którego widzieli całe miasto kolonistów, trzymali się za ręce i patrzyli w niebo. Wiedzieli, że nowa harmonia nie jest tylko nowym domem, ale początkiem przyszłości, w której miłość i wolność staną się silniejsze od strachu i zdrady. Historia zakończyła się zwycięstwem, a w sercach ludzi zapanowała pewność, że cokolwiek nadejdzie, już nigdy nie będą sami.